Dzień dobry. Witam Was w sobotę czternastego grudnia. Jest dziś chłodno dosyć, minus jeden, wiatr wieje, ale przyjechałem sobie do lasu pochodzić trochę przy ulicy, poszukać puszek, ponieważ jest to trasa, którą codziennie do pracy dojeżdżam. Tam dalej jest miejscowość Wawrowice, a to z drugiej strony Łąkosz. No ten las tutaj ma, nie wiem, dwa kilometry, może trochę więcej. No i postanowiłem się przejechać dzisiaj, coś może ponagrywać, trochę porozmawiać sobie, a przy okazji takie znajdy pozbierać. Toć to dzika locha. Zobaczcie. Pierwszy dzik znaleziony w lesie. No i dobra. Więc to rękawiczki już założone, reklamówka przygotowana. Idę na lewą stronę i zobaczymy, cóż tu można, ile tego towaru można znaleźć przy ulicy. A z tego tak co widziałem, jak jeżdżę codziennie, no to trochę tutaj tych puszek leży. A są takie miejsca, gdzie w ogóle jest jakby wysypisko. W niektórych miejscach trochę mniej, ale nic, spacer jest zawsze dobry. Jak mówiłem, troszkę dzisiaj przymroziło. No i tak trochę za zimno, żeby siedzieć w lesie i sobie kopać. Na magnes też tak trochę nie bardzo. Chociażby tam człowiek z dwie godziny może wytrzymał, ale nie mam tyle czasu dzisiaj, żeby tam gdzieś dalej jechać. A wilka, że tak powiem, ciągnie do lasu. Przy okazji wilka to chciałbym pozdrowić samotnego wilka. Zapraszam na jego kanał. No i cóż, kawałek tutaj w tą stronę zrobiłem. Na razie dużo nie ma, ale ile mamy? Cztery chyba sztuki. Tam dalej będzie więcej. No i, no i mówię, gdzieś trzeba wyruszyć. No tym bardziej, że troszkę, jak pisałem, mi tam zaszwankowało zdrowie. No dokładnie chodzi o kręgosłup niestety. Znów się odezwał. No i tak trzeba się trochę oszczędzać, że tak powiem. No ale zobaczymy, jak to dalej będzie. No i cały kawał przeszedłem. Ktoś, ktoś, słuchajcie, sprzątał las, bo nie ma nawet śmieci za bardzo. Tu dopiero zaczynają się puszki, które ja wczoraj widziałem. Wieczorem dziwna sprawa. Z jednej strony fajnie, nie wiem, czy to lasy jakieś mają swoje służby, które sprzątają też. Być może. No ale jak mówiłem, zaczęły się moje problemy z kręgosłupem, bo ja już jestem po operacji. Dwa lata temu mi robili Yy, operację w Elblągu. Mam yy, dwa kręgi, wiecie, na śruby poskręcane, bo się okazało, że tam mam bardzo luźne. No i tak to wygląda. No teraz zacząłem tak od jakiegoś czasu odczuwać też już taki, wiecie, ból w lewej nodze, bo to taki zawsze idzie, nie wiem jak to nazwać, prąd. Jak na nerwy kręgi uciskają. No i niestety byłem już u mojego neurochirurga. Tam mnie wysłał na rentgena takiego czynnościowego, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. I nie wiadomo, czy trzeba będzie powtórkę robić, czy jak. Zobaczymy, okaże się. W każdym razie na razie nie mogę za bardzo e, nadwyrężać tego, wiecie, kręgosłupa. No i dlatego też magnes mnie kusi, ale zobaczymy tam po tych całych konsultacjach, co to, co to z tego wyjdzie. No a na razie sobie tutaj, mówię, pochodzę, chociaż trochę poschylam się, trochę przysiadów porobię. No tu jest taki zajazd, zajazd dla tirów sobie zrobili. Nie zbieram cię śmieci, bo jak mówię, przy ulicach kiedyś sprzątałem, ale to jest tylko na chwilę wszystko. No to jest też posprzątane ładnie. No to super. Byłem też teraz w czwartek w Olsztynie. Pozdrawiam osoba, które, osobę, która jest z Olsztyna. Serdecznie, ponieważ już mi badania się okresowe kończyły. No i trzeba było pojechać, pozaliczać tych wszystkich lekarzy. Bo my nie wiem, czy wiecie, a może niektórzy wiedzą, że listonosze to mają takie same badania jak tam kierowcy tirów i innych takich samochodów, czyli psychotesty, neurolog, okulista. Tam jeszcze najpierw to badają cukier we krwi, E K G. No i taki jest tam wywiad z pielęgniarką środowiskową i na końcu jest ten główny lekarz, który tam według tych wszystkich tam wyników, które wyjdą, później daje na dwa czy trzy lata. No mi dają na dwa lata na razie, ponieważ mi trochę ciśnienie skoczyło na końcu. Ale tam ogólnie miało być tak fajnie, bo przy rejestracji dają taką rozpiskę tych kolejnych lekarzy, są godziny napisane, o których tam się stawić.
A później się okazało, że przy okuliście kobietki sobie zrobiły swoją kolejkę, bo się okulista spóźnił. Te godziny już tam później nie pasowały. No i była wojna niesamowita. Mi tam się jakoś udało chyba jako piąty z kolei trafić, także jeszcze jakoś to w miarę szybko opanowałem, ale później to moja kobietka się naśmiała, bo Justyna była ze mną dla towarzystwa. Także się nasłuchała trochę tych kłótni różnych wyzwisk przedświątecznych. No i tak dzisiaj ładnie mówię, mrozik, takie powietrze rześkie, ale z tego co patrzyłem tam na kolejne dni, to ma być cholera plus siedem, plus osiem i tak deszcz, deszcz ze śniegiem. Także nie za wesoło. O, tu zobaczcie sobie, dwie leżą. Ta już taka ładna skompresowana. Ta w połowie, mówię, jakby ta strona, jakby ktoś tutaj jechał i gubił puszki, bo ja już tutaj byłem chyba w środę, jak wracałem z pracy i tam dalej taki odcinek znalazłem. Kurczę, że nazbierałem jedną torbę tam na odcinku, nie wiem, trzydziestu metrów tych puszek. A tylko z tej strony ulicy właśnie. Nie wiem, jak to wygląda. I tu co kawałek właśnie leżą takie, widzicie. Plaskate nawet. Tigery. No a jeśli chodzi o zbieranie puszek, to chciałbym serdecznie pozdrowić Maćka z kanału Osadnik z Odzysku, który teraz podjął wyzwanie i założył drugi kanał do tego Ozo, ale nie pamiętam jak to było dalej. Wstawię wam tam link do kanału Maćka w opisie. No i on planuje w ciągu roku, e, zbierając puszki i butelki zwrotne, sprzedając je, wiecie, i inwestując te pieniądze tam w kryptowaluty, bo on tam się na tym zna. Dla mnie to jest czarna magia, nie interesowałem się tym nigdy. No i że w ciągu roku uzbierać dziesięć tysięcy złotych. No myślę, że jakby dobrze inwestował, to jest to możliwe. Tylko że on tam ma takie miejscówki z tymi puszkami, co ja widziałem. Bogate bardzo. Tam nawet takie było jedno miejsce, gdzie miał w reklamówce, w reklamówkach po kilka puszek ładnie pozwiązywanych, tak zwane baterie puszkowe. Ja znalazłem też chyba ze cztery czy pięć w mojej karierze zbieracza e, takie baterie, więc ktoś mu napisał, że sobie podrzucił to do filmu. No nie wiem, czy by się chciało komuś kupować piwo i ten pakować puszki do <laughs> reklamówki, wywozić i zbierać. No to bez sensu całkowicie.
Także ja też, Maćku, takie baterie, mówię, znalazłem, ale yy, nie aż tyle jak ty. No u ciebie to jest ciekawe miejsce. Patrzcie, jak ładnie sobie ktoś podjechał samochodem. Tu. I porządki porobił. Zobaczymy, są jakieś kartki. Temo czy Gladze? Nie wiem, czy to jest imię i nazwisko jakiegoś gościa z zagranicy, nie mam pojęcia. No ale czasami tak też takie miejsca się zdarzają. Temo czy Gladze? Może? Może być imię i nazwisko. No i tutaj gdzieś widziałem, że kolejne puszeczki będą. Może Marka sobie odpoczywa. Nie ma tego dużo, ale to nie o to chodzi. Ważne, żeby się przejść, nie siedzieć w domu w sobotę. Trochę kroków się zrobi. Ja sobie w tym moim zegarku tak ustaliłem taki yy, limit, czy jak to nazwać, poziom ośmiu tysięcy kroków dziennie. No i tam w pracy to wiadomo, to bez problemu się zrobi, bo ja tam robię gdzieś koło dziesięciu do dwunastu tysięcy, ale jak mam wolne, no to sobie też tam gdzieś wyruszę zawsze, pochodzę, żeby tak nie zesztywniać w domu, nie zasiedzieć się, więc staram się ruszać jak najwięcej. Jakiś czas temu dowiedziałem się, że tutaj, gdzie ja teraz mieszkam, gdzie pracuję, to był powiat lubawski. A teraz jest powiat nowomiejski. No i kiedyś tak się mówiło. No i każdy fragment naszego kraju ma jakąś swoją miejscową gwarę. U nas to się na przykład tam mówi zamiast tak to jo. A z tego co słyszałem, to kiedyś się mówiło w ten sposób. My mawa, my dawa, my powiat Lubawa. Także fajnie, śmiesznie. A jak tam w waszych regionach? Jest takie jakieś przysłowie podobne do naszego? Podejrzewam, że tak. Też jak mieszkałem w Gdańsku, bo mieszkaliśmy cztery lata, mieszkaliśmy i pracowaliśmy w Gdańsku, no to tam dużo jeździłem po Kaszubach. No i też słuchałem sobie tej gwary kaszubskiej, ale takie starsz, starszych ludzi to nie było można w ogóle zrozumieć, jak się e, nie znało tego. A ja tam jeździłem z racji tego, że pracowałem tam w ochronie i robiliśmy takie konwoje, że zbieraliśmy, wiecie, pieniądze yy, z tych różnych punktów ruchu, gdzie były gazety. Nasza firma miała umowę na odbiór gotówki, nie? Więc całe Kaszuby żeśmy kiedyś objeżdżali. Fajna to praca była, nie można powiedzieć, no ale najgorszy był ten wynajem mieszkań w Gdańsku. Tam jedna pensja to właściwie szła na mieszkanie, na opłaty i tak na dłuższą metę to raczej ciężko by było tam się utrzymać. Więc wróciliśmy w swoje rodzinne strony. Ale dobrze wspominam nawet te, chociaż taki wiadomo, mi to przeszkadzał trochę ten taki szum miejski. Samochodów pełno. Wszyscy zawsze się spieszą biegiem. Chociaż teraz są takie czasy, że tutaj też się u nas wszyscy spieszą. No ale jednak trochę ciszej, spokojnie jest. No i te lasy, nasze kochane lasy. No i też ostatnio słyszałem starą nazwę pewnej przyprawy. Ciekawe, czy ktoś będzie wiedział, o co mi chodzi. Bo słyszałem, że jest taka przyprawa, która kiedyś nazywała się kubaba. Jak ja to pierwszy raz usłyszałem, to nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. Ciekawe, czy ktoś z was mi powie, napisze, yy, czy słyszał o czymś takim jak kubaba. Ja tam oczywiście pod koniec filmu powiem, o co chodzi, ale jak ktoś w tym momencie wie, to proszę mi napisać w komentarzu. Jestem ciekaw, jak to, <laughs> jak to będzie wyglądało. A tak już widzicie, las się prawie kończy. Jedną reklamówkę puszek już mam w samochodzie. No a w tej tutaj na razie połowę niecałą. Nie ma tego aż tak dużo, jak myślałem, że będzie, ale to nic. Widziałem, że o trzynastej jeszcze Dario będzie miał premierę filmu. Także mam pół godzinki, żeby zdążyć. Przy okazji pozdrawiam Cię, Darku. Z Dario z kanału Dario Magnes albo Dario tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Też link do kanału Darka będzie w opisie filmu. On tam chodzi z wykrywaczem i z magnesem. Ja u niego byłem też dwa razy pomóc tam w jego akcji, którą tam sobie tak zaplanował, żeby trochę tą trynkę oczyścić w Grudziądzu. Super facet, zapraszam także do oglądania jego kanału, do zostawienia śladu po sobie, jakiegoś komentarza. <clears throat> A ja idę dalej.
Biała mewa tutaj dumnie sobie stoi, chociaż mi trochę problemów ostatnio narobiła, bo walczyłem z tym sprzęgłem, jak wcześniej mówiłem. Chociaż się na końcu okazało, że to nie samo sprzęgło, które wymieniałem w maju, w marcu, ale łapa, która to sprzęgło dopycha, tam się wyłamała. No i trzeba było tą łapę wymienić i łożysko. No i razem z robotą siedem stówek poszło. No ale niestety takie są uroki, jak się dużo samochodem jeździ. A wiecie, przy tym moim jeżdżeniu jeszcze jak się sprzęgło ściska, nie wiem ile razy dziennie, ciężko to by było obliczyć pewnie. No ale wysiadam, wsiadam na pewno ze sto razy dziennie, jak nie więcej, z tego samochodu. No i też podejrzewam, że ten ruch taki przy wychodzeniu i wchodzeniu, ten jednostajny, też trochę na kręgosłup wpływa. Tak przynajmniej lekarz mi kiedyś mówił. No i tu już mamy za zakrętem Wawrowice. Ten fragment w ogóle tej wios wsi się nazywa Śluzka. Tutaj, tutaj podobno jakaś była śluza, tam dalej na prawo, tam gdzie za tą górką jest stary młyn. Chciałem też tam z magnesem pochodzić, ale podjechałem się, okazało, że chyba ktoś to kupił. No i jest wszystko ogrodzone płotem, no więc nie dało się wejść. I teraz w ogóle zauważyłem, przynajmniej tam w moich stronach, że, że przybywa w lasach opon. Nie wiem, przecież każdy może cztery opony rocznie wywieźć na PSZOK, tutaj przynajmniej w moich stronach. A tak chyba wszędzie jest w Polsce, mi się wydaje. No i ja w tym roku jeszcze zdążyłem wywieźć swoje. Przy okazji, że sąsiad mój wywoził. I tak się zgadaliśmy, że mu tam wystawiłem przy drodze, zabrał. Także super. Udało się to załatwić. A niektórzy wywożą do lasu, po prostu do utylizacji tak zwanej leśnej. A tak a propos śmieci, to z tego co się dowiedziałem w pracy, to czeka nas tutaj ciężki okres teraz. Dlaczego? No bo z tego co wiem, to firma, która w Nowym Mieście i okolicach zabiera śmieci, ceny podnosi. I tak już było w tamtym roku, że wtedy oni do każdego mieszkańca wysyłają list polecony, Ze zmianą tych cenników tam, wiecie. Więc będzie poleconych do cholery i trochę. No w tamtym roku to ja nie pamiętam, ale chyba trzy tygodnie to roznosiliśmy. To każdy brał po sto chyba yy, dziennie. I się biegało tam najgorzej po tych blokach, cholera, bo to do każdego jednego mieszkania. I najgorszy okres jeszcze przed świętami, jak mamy innej pracy dużo. No ale cóż zrobić, nie będę narzekał, no bo to jest moja praca, nie? No ale tak to wygląda, bo już z tego co wiem, to Iława już jest zawalona yy, tymi listami. Więc i nas to czeka. No a mieszkańców czeka podwyżka. U mnie na razie jest cisza, bo ja tutaj podlegam pod gminę Biskupiec. No i u nas yy, wywozi śmieci komunalka. No i na razie tam nic żadnych nie ma yy, wiadomości, że miałoby coś do góry iść. No i patrzcie, trochę się już zapełniło. O, tu jeszcze widzę kawałek złomu będzie. No niech ten samochód przejedzie. Patrzcie, jakieś połowa wiadra. Albo jakieś wanny bardziej. Patrzcie, jakaś linka aluminiowa będzie z jednej, z drugiej strony. Dobra. Zabieram. No i na tym będzie tutaj koniec chyba mojego spaceru. Tu w ogóle, słuchajcie, tam dalej mniej więcej w tych krzakach leżała beczka metalowa, którą kiedyś znalazłem i zrobiłem shorta takiego krótkiego i tam się rozgorzała dyskusja wtedy, bo nazwałem go grube znalezisko przy ulicy. No i chyba niektórzy myśleli, że chodzi o znalezisko wykrywaczem, podejrzewam. I wchodzili, ja tutaj tak sobie zrobiłem dla jaj. I też przez to, podejrzewam, mnie trochę YouTube przyblokował, bo po tym shorcie to mi się o połowę oglądalność spadła. Niestety. No i patrzcie. W tej mam tak prawie pełno. Tutaj jest większa połowa, jeśli to jest możliwe. Bo z tego co słyszałem, to połowy są zawsze równe. Ale to nic. Zamykam i jadę dalej. Jeszcze dość młoda godzina, którą to mamy? dwunasta czterdzieści cztery. Ja muszę stąd w ogóle jechać, bo tutaj jakbym chciał Darka sobie obejrzeć, to nie ma w ogóle zasięgu. W tym lesie jest taka dziura, jeśli chodzi o internet.
No, trzeba będzie wymienić filterek od gazu, bo on tak właśnie daje znać takim piszczeniem, że już jest czas na wymianę. Okej, ruszam dalej. No i cóż, premierę Udarka obejrzałem sobie. Patrzcie, jakaś buteleczka wpada, ale już marznie wszystko. Coś się kawałek tutaj jeszcze przejdę bliżej domu. Żuberek. I będę ruszał robić obiad. I są w planie klopsy mielone. Żonka mi tam przygotowała. Ja tylko ugotuję ziemniaki, usmażę klopsy i będzie obiad jak ta lala. Chciałbym wszystkim też podziękować pod tym moim ostatnim postem, że mi życzyliście zdrowia. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. Jakby te wszystkie życzenia się spełniły, to bym skakał jak sarenka. Także dzięki wielkie. Ale jak się z lasu wyszło, to jednak trochę chłodniej się wydaje. No nic, tam w lesie jest czysto, bo mówię, tutaj całe te pasy leśne są wyczyszczone. Nie wiem, czy to służby jakieś, które może mają te pasy drogowe pod swoją opieką, to czyszczą. Także spacer będzie zaliczony. Trochę aluminium nazbierane. Także dwa plusy z tego są. Ja minusów żadnych nie widzę. No tutaj właśnie chyba zatrzymują się kierowcy tirów. Tu jakaś na... A cóż to będzie? Wygląda na to, że chyba lampa jakaś się komuś potłukła. Na pewno raczej. Dobra, zabiorę ze sobą też. Do śmieci poleci. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Zdrówka też dla Was. No i cóż. Kolejna flaszka. Do zobaczenia.